O.
O Boże.
O. A, jak jasno.
Bynajmniej wygodniej niż na tych piaskach.
Dokładnie. Na tym piasku to tak trochę, kurde, dramat.
Idę poszukać trochę jedzenia.
Dobra.
Krowa! Ej, mam kurczaka!
Co masz?
Kurczaka! Patrz!
O, no to dawaj go tutaj na ruszt. O, idealnie. No dobra. To ja pójdę się rozejrzeć trochę po okolicy.
Dobra, ja tu będę obok szałasu.
Okej. Kurde, gdzie ja trafiłem? Jeszcze jakaś dziewczyna. Ja jestem taki, kurde, nie lubię dziewczyn. Ale wydaje się bardzo miła. Zobaczymy, co to będzie. O, krowy. Przyda się w sumie jedzonko. Może też będzie zadowolona, a nie, że będzie wszystko sama robić. Julia!
Co tam?
Mam skórę!
Gdzie jest? O, super! Ja właśnie sobie chcę wystróżyć narzędzie, żeby lepiej funkcjonować.
Przyda się. Okej, tutaj jest kurczak w ogóle ten upieczony.
O, super. Na razie nie jestem jakaś głodna, ale mam ziar- ziarna kakaowe.
Okej. Ja akurat jestem bardzo głodny, więc sobie tutaj krówkę zjem.
Masz. Bo ja nie wiem, co ja mam z tym zrobić.
Też nie wiem. Zostaw je, wyrzuć tutaj. Mam dwie skóry, ale to jest za mało. Wiesz co, ja bym zrobił taki coś, dziadek mnie kiedyś nauczył, jakiś stół rzemieślniczy. I w nim się robi takie rzeczy. Jak siekierę można zrobić.
O! A nauczysz mnie?
Tak, tylko potrzebuję desek. Masz deski?
Mam!
To daj.
Bo właśnie chciałam patyki zrobić. O, takie patyczki. I mam dwie deski.
Okej, patrz. Dajesz patyki po środku i dajesz trzy deski, tak jak widzisz, i masz drewnianą siekierkę. Masz.
O! Super! Na pewno mi to pomoże. O, wiem, co trzeba zrobić. Zrobisz mi taką łopatkę, o, do piasku,
Łopatkę. Okej. Wiesz co?
żebym mogła wykopać.
To może zróbmy tak. Ty masz tą łopatę, a ty mi daj tą siekierę, bo się jeszcze skaleczysz. O.
A ja idę ogarnąć ten, żebyśmy mieli kamień.
Okej. To poczekaj.
Się podkopię.
Mówię, wezmę tą siekierę, bo się jeszcze skaleczy. Ciekawe, jak tam idzie jej z tym piaskiem.
Gdzie on jest?
Tutaj jestem.
Gdzie?
Tu.
O.
Co tam?
Patrz, kamień znalazłam, ale nie wiem, jak go wydobyć, bo nie mam narzędzia nawet.
Kilof trzeba stworzyć.
A no właśnie, kilof.
Wiesz, jak się robi kilo?
Nie mam pojęcia.
No.
Mógłbyś zrobić?
Okej. To jeżeli masz nie, byle jaki, tworzysz sobie patyczki i tak samo jak z siekierką, dajesz dwa i dajesz trzy u góry i masz kilof drewniany. Masz.
O, daj. To ja pokopię ten kamień, żeby go wydobyć.
Okej. No i kurde, robotna ta dziewczyna. Myślałem, że dziewczyny są takie, które tak naprawdę nic nie robią. Tak jak w pracy na przykład mój kolega Michał ma kobietę. Kurde, a co to? Skrzynka. Książka z piórem. Aż się boję to otworzyć. No ale dobra. Uciekajcie. Ta wyspa jest przeklęta.
Przeklęta, przeklęta, przeklęta.
Kurde, dziwne. Idę to Julce pokazać, może coś będzie wiedzieć. Julia!
Co?
Znalazłem jakąś książkę, znalazłem skrzynkę i znalazłem książkę, w której jest napisane: uciekajcie, ta wyspa jest przeklęta.
Gdzie jest?
Masz, zobacz sobie.
Co ty gadasz w ogóle? Boże, jedyny. Gdzie my jesteśmy w ogóle?
Nie wiem, może...
Nie wiem, na razie to chodźmy spać, bo ja po prostu już mam dosyć tego dnia.
Okej.
Kopałam tyle kamienia, że ja nie mam siły. Tak mi wszystko boli.
No dobra, to chodź spać.
To tam dobranoc.
Dobranoc. Może powrócił, ale kto powrócił?
I nagle kogoś zobaczyłam.
Pomocy! Straciłem przytomność i zapomniałem, jak mam na imię, ale ciebie zapamiętałem.